Yo, siemano, witam was bardzo serdecznie z tej strony Silexi T V. Chciałbym wam zademonstrować przefajnego moda o nazwie WandCraft Mod. Jak tutaj widzicie, do naszej gry właśnie dochodzi dziesięć różdżek. Jak widzicie, każda różdżka ma pięćdziesiąt użyć. Crafting będzie w download, więc dlatego od razu wam pokażę, co dana różdżka robi. Jak widzicie, to jest Wand of Ender. Jak widzicie, jak teraz sobie walniemy tą różdżką, po prostu się teleportujemy Ender Perłą. Jak widzicie, to jest bardzo przydatne, jak chcemy na przykład, yy, nie chcemy nam się wchodzić po górce, to właśnie możemy taką różdżkę właśnie użyć, o właśnie tak se walnąć i się właśnie teleportujemy. Kolejną różdżką jest Wand of Explosion. Jak już sama nuwe, jak już sama nazwa mówi explosion, czyli jakiś wybuch. A więc tak, podejdźmy sobie tutaj do tej właśnie góry lodowej. Albo tutaj i patrzcie, jak klikniemy prawym, to po prostu walnie nam T N T, więc ta różdżka wali z T N T. Jak widzicie, ta różdżka jest lepsza niż y, zwykłe T N T. Jak widzicie, jest, ma naprawdę wielki zasięg. Kurde. A więc tak, kolejną różdżką jest y, Wand of Fireball. Jak już sama nazwa mówi, Fireball, czyli wali po prostu fireballami. Dobra, zademonstruję bardziej tutaj. O. Jak widzicie, jest trochę wybuch i pojawia się wokół właśnie e, wybuchu e, ogień. A więc tak, teraz jest Wand of... E, następną różdżką jest Wand of Licht. Jeśli coś źle przeczytam, nie martwcie się, zaraz wam wszystko zademonstruję. Dobra, a więc ta różdżka wali po prostu... Aj, pik, nie uciekaj mi. Jak walniemy po prostu w świnię, to ona się... To ona się właśnie zapali tutaj i zamieni się w, właśnie w zombie pigmena. Jeśli walniemy w creepera, to się zrobi lepszy, yy, ten wzmocniejszy, znaczy Boże, nie wiem jak to nazwać, lepszy creeper. A więc tak, następną różdżką jest Wand of Time. Jeśli klikniemy prawym, zrobi się noc, a jeśli znowu prawym, stanie się dzień. Następną jest różdżką Wand of Speed. Jak już sama nazwa mówi speed, czyli coś szybkiego, po prostu jak klikniemy prawym, będziemy zasuwać normalnie tak na gazie, jakbyśmy mieli jakąś potkę zarobistą na speeda. A widzicie, bardzo szybko, no nie? Kolejną różdżką jest y, Wand of Poison. Do tego, do tego znowu zademonstruje się świnka.
A więc dobra. Tutaj postawmy, żeby nam nie uciekła. Kurde, nie chcę jej gonić. Dobra. Jak klikniemy prawym na świnkę, ona się po prostu, yy, jak widzicie, zarazi, będzie się truła przez parę sekund. Niestety ostateczny cios musimy my zadać, ponieważ świnka nie padnie, więc teraz ją dobijemy. A więc kolejną tutaj różdżką jest Wand of Jump. O co właśnie chodzi? Jak klikniemy prawym, to się nic nie stanie. Musimy przy, przycisnąć prawym i klikać spacja. Jak widzicie, yy, ta różdżka, dzięki tej różdżce możemy skakać na osiem właśnie kratek. Więc epic, jak widzicie. No już tutaj przedostatnią różdżką jest Wand of Generation. Zademonstruję właśnie wam na... Mhm. Zademonstruję właśnie wam w taki sposób, że um, włączę Game Moda. Walnę siebie e, T N T, ciekawe czy padnę. A jak widzicie, jak klikniemy e, szybko się na po prostu... Jak klikniemy po prostu na różdżkę, szybciej będziemy się właśnie tutaj leczyć. I ostatnią różdżką jest Wand of Braid. Idealnie, że tutaj jest woda, bo właśnie chciałbym to pokazać, bo to jest właśnie różdżka o wodzie. Jak wejdziemy do wody, jak widzicie, tutaj e, pojawia nam się tlen, który po, zaraz się skończy. Jak klikniemy po prostu e, prawo, prawym myszką, to po prostu nam się to zregeneruje, jak widzicie tutaj. A dlatego e, ja się już tutaj z wami powoli żegnam. Myślę, że modyfikacja wam się spodobała. Jeśli tak, nie zapomnij zostawić łapki w górę.